Witaj. W tej lekcji zaprezentuję Ci, w jaki sposób wykonać animowany napis pisany odręcznie za pomocą programów Adobe Photoshop oraz Adobe Premiere Pro. Zatem do dzieła. Pierwsze co, odtwarzamy sobie nasz program Photoshop i musimy utworzyć sobie nowy projekt. Zatem przechodzimy do menu plik nowy, Ctrl plus N i tutaj z typu dokumentu możemy sobie wybrać film wideo. Natomiast takie ustawienia są prawidłowe dla formatu Full HD oraz dla wideo. No oczywiście dla formatu Full HD to będzie rozdzielczość 1920 dla szerokości, 1080 dla wysokości. Rozdzielczość tej grafiki 72 piksele na cal, wystarczająca ilość, nie jest to grafika do druku. Tryb kolorów oczywiście RGB 8 bitów jak najbardziej prawidłowo, więc te ustawienia zatwierdzamy, klikamy OK. Mamy nasz jakby tutaj projekt i teraz co dalej? Ja przede wszystkim sobie wyłączę jakby podgląd jakby siatki. Wyłączę sobie na chwilę oś czasu albo przesunę ją na dół. Mając taki plik, pierwsze co tworzymy, to nową pustą warstwę. Kolejna sprawa, kliknę sobie raz tu na kłódkę, żeby to nie było zablokowane. Mogę sobie dodać też również jakby kolor kryjący. Weźmiemy sobie jakiś kolor, żeby to lepiej było widoczne, na przykład tak. Tą warstwę możemy w zasadzie usunąć. Co należałoby teraz zrobić? Stworzymy sobie po prostu za pomocą tutaj narzędzia tekstu nasz napis, jaki będziemy chcieli napisać. Niech to będzie na przykład napis wideoninja. Powiększmy go sobie, w zasadzie to powiększmy go sobie w taki oto sposób manualny, do jakby największych rozmiarów. Oczywiście nie musimy tego tła pod spodem dawać, tak? To jest tylko dla naszej wygody, zaraz Ci wytłumaczę dlaczego. Ten napis również dam koloru czarnego. Dlaczego? Bo będę chciał animację wykonywać jakby białym kolorem. Ok. Kolejna sprawa, jeżeli już mamy coś takiego, czyli napis wzorcowy, jaki będziemy chcieli wykonywać, po to, abyśmy jakby tą animację wykonali w sposób jakby taki prawidłowy, tak? W sumie ten kolor możemy na razie wyłączyć. Teraz tworzymy sobie nową warstwę i ta warstwa musi być koniecznie nad naszym napisem, ponieważ po tej warstwie, kolokwialnie mówiąc, będziemy rysować. Jeżeli będzie pod, no to oczywiście nasz napis zasłoni nam jakby naszą pracę. Musimy przejść do narzędzia pędzel, tutaj się znajduje i prawym przyciskiem myszy możemy wybrać sobie rozmiar oraz twardość, ale przede wszystkim nas interesuje jakby kształt tego naszego pędzla. Bo zauważmy, że jeżeli wybiorę ten oto pędzel i teraz spróbuję sobie coś narysować, wybiorę kolor biały, taki będzie mnie interesował, albo kolor pomarańczowy. O.
I teraz rysując widzimy, że mamy taki oto kształt, tak? Ctrl Z, cofnę zmiany. Natomiast gdy wybiorę na przykład taki pędzel i teraz rysując, zauważmy, że mamy taki oto kształt, tak? Więc to jest bardzo fajna opcja, że możemy sobie dopasować. O, widzicie? Tutaj wygląda to jak pędzel i normalnie, jeżeli będziemy mieć jakieś takie kontury, które są blisko siebie, no to oczywiście jak widzimy, to jakby się rozmazuje niczym taka prawdziwa farba, tak? Więc w zależności od tego, jaki wybierzemy ten nasz pędzelek, no to oczywiście tak będziemy mieli widoczną naszą animację. Mi najbardziej prawdopodobnie odpowiada ten pędzelek, muszę sobie go zapamiętać. Natomiast wiem, że był również fajny ten, tylko ma za małą średnicę. A zobaczę, jak będzie tym. O, i zostawię sobie ten. Jako że tu nabazgrałem, po prostu wyłączę sobie tą warstwę, albo nawet skasuję. Tworzę nową warstwę, ponownie klikam tutaj. I teraz do dzieła. Rysuję sobie jakby po tych konturach tutaj, w ten oto sposób, żebyśmy mieli właśnie nasz napis. Ok, mamy pierwszą warstwę i tych warstw musi być nieco więcej, dlatego znowu klikam na nową warstwę, to mogę sobie wyłączyć, aby mi nie przeszkadzała. Ewentualnie dobrym jakby trikiem jest również zmniejszenie sobie jakby tego krycia, aby widzieć, jak jakby namazaliśmy to, co wcześniej na warstwie 1. Natomiast ja sobie to wyłączam i jakby pracuję dalej. Trzecia warstwa. Na przykład na trzeciej warstwie będę to dwukrotnie, trzykrotnie rysował, wtedy będzie on nieco bardziej widoczny i to też fajny efekt da jakby w naszej animacji. Aha, jeszcze akurat już tu jestem. Prawym przycisk myszy oczywiście mogę sobie zmienić rozmiar, tak? Wtedy też mój pędzelek będzie mniejszy. Tego zapomniałem Ci pokazać, no ale oczywiście to nie jest jakieś tam trudne. Ok, to będzie moja czwarta warstwa i ta warstwa będzie jako ostatnia, nie ma sensu tutaj przedłużać. Ok, mamy już nasze napisy, cztery warstwy. Pierwsze, co należy zrobić, aby dokonać jakby takiej animacji, to włączyć sobie wszystkie te pozostałe warstwy, które zrobiliśmy, czyli warstwę od 1 do 4, wyłączyć ten napis. Ok, możemy dodać jeszcze tutaj nieco cienia. Cień możemy za pomocą Drop Shadow dodać w Adobe Premiere Pro, natomiast jeżeli go dodamy tutaj, będzie to wyglądało nieco lepiej, więc wybieramy sobie warstwę 1. Ja sobie na chwilę wyłączę. Krycie jakby wracam na 100%, bo to jest dość istotne. Dość istotne. Każda warstwa tutaj, która jest widoczna, musi mieć krycie na 100%. Ok, jestem w warstwie numer 1, przechodzę tutaj do tej ikonki FX, wybieram cień.
I będę chciał dodać sobie właśnie taki oto cień. Tylko nie wiem, w jaki kąt by mi najbardziej odpowiadał. Chyba to będzie ten kąt. OK. I mniej więcej jakby ten cień mi się podoba, tak? Właśnie taki będę chciał uzyskać efekt. Klikam OK. Oczywiście możemy dodać tutaj na przykład obrys i tak dalej. Natomiast cień jest bardzo adekwatny do tego, co chcemy zrobić. No i tutaj również cień. Od razu mamy te same jakby wartości wpisane. Zatwierdzam OK. Uruchamiam te warstwy widoczne. Na warstwie numer 3 dodaję również cień. Zatwierdzam. Na warstwie numer 4 również cień. Zatwierdzam. W ten sposób mamy taki napis. No ale oczywiście nie wygląda to jeszcze specjalnie dobrze, natomiast w ogóle się nie animuje, tak? Musimy mieć widoczną oś czasu. Jeżeli tego nie masz tego widocznego, polecenie okno, czy też window w angielskiej wersji i tutaj oś czasu. W angielskiej wersji będzie to timeline. Następnie tutaj klikamy utwórz oś czasu wideo. Mamy wszystkie warstwy z naszego projektu, natomiast nas interesują warstwa 1, 2, 3, 4, więc to sobie jakby usuwamy. Skracamy nasze reprezentację graficzną naszych warstw do około 5 klatek. Wszystkie mniej więcej na tą samą długość. Tak. I teraz przestawiamy sobie to tak, aby było to jedno za drugim w ten oto sposób. Jeżeli kliknę spację, to widzę taką oto animację. Tak? Oczywiście, jeżeli tych warstw będzie nieco więcej, no ta animacja będzie wyglądała fajniej. Możemy to wykonać jakby z Photoshopa, natomiast możemy to powielać w Adobe Premiere Pro. Zatem sobie zapisuję plik, zapisz jako i tutaj na przykład animacja PSD, niech to będzie taki plik. Klikam zapisz, zatwierdzam OK. Przechodzę sobie teraz do Premiere Pro i oczywiście importuję animacja PSD, ten plik, który wygenerowaliśmy z Photoshopa. Wybieramy Import as Merge all Layers, czyli spłaszczamy wszystkie te warstwy. Klikam OK. Przerzucam na oś czasu, odtwarzam. Jak widzimy, nasza animacja nieco jakby za wolno moim zdaniem się zmienia, więc warto byłoby ją przyspieszyć, a następnie, jako że chcielibyśmy, aby ona na osi czasu trwała dłużej, po prostu ją skopiujemy. Więc tak, możemy to dokonać na dwa sposoby. Pierwszy sposób to po pierwsze dajmy sobie 200% na przykład prędkości w ten oto sposób. Ctrl C, Ctrl V, czy też copy, paste. I teraz sobie narzucamy w ten oto sposób kilka właśnie tych animacji. One będą w sposób przyspieszony teraz. Zobaczmy. OK.
Tak to wygląda mniej więcej. I teraz właśnie przyspieszyliśmy sobie w ten sposób materiał i on jest nieco dłuższy i po prostu im chcemy, aby dłużej trwał, no to po prostu możemy sobie jakby kopiować kolejne elementy. Kolejna kwestia to jeżeli na przykład mamy 100%, czyli normalną prędkość, natomiast możemy sobie po prostu dokopiować też kilkukrotnie naszą animację. I teraz mając na przykład 5 kadrów, znestujemy sobie w ten oto sposób. Mamy jakby jeden kształt, na który będziemy globalnie teraz jakby wpływać prędkością, tak? 250% w ten oto sposób. I oczywiście, jako że nest, zagnieżdżoną sekwencję możemy edytować, możemy po prostu poprzez dwukrotne kliknięcie zobaczyć, co jest jakby wewnątrz naszej sekwencji. I tak to wygląda. Natomiast, że nie mamy jakby dobrego tła, aby zobaczyć nasz cień, dajmy sobie file new, niech to będzie na przykład color matte, OK, biały. I zobaczmy teraz, właśnie tak to wygląda. Oczywiście tak samo możemy tutaj wartością scale modyfikować, jeżeli będziemy chcieli ten napis nieco mniejszy, w ten oto sposób na przykład. Jak widzimy, w prosty sposób dokonaliśmy tego, aby stworzyć taki animowany napis w Adobe Photoshop oraz Adobe Premiere Pro. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o tą kwestię. Zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji mojego kanału, do pozostawienia polubienia na poniższym filmie, komentarza. No i oczywiście na samym końcu zaproszę Cię również na mój blog wideoninja.pl, gdzie oprócz materiałów z kanału YouTube znajdziesz również inne poradniki, w tym tekstowe oraz wideo.
Jeżeli podobał Ci się owy tutorial oraz podoba Ci się moja inicjatywa, to serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Tutaj znajdziesz odnośnik do owej subskrypcji. Na moim kanale będą się pojawiać nowe tutoriale, głównie do Adobe Premiere Pro. Serdecznie zapraszam.